Ja się bardzo cieszę, bo właśnie ten projekt jest niczym innym jak inicjatywą lokalną. To Fundacja Zielony Romanów, to bezpośrednio mieszkańcy, którzy są w tejże fundacji, zgłosili się do miasta, przedstawiając swój pomysł na zrealizowanie w sąsiedztwie ich domostw parku.
Wszyscy na tym zyskują. My się bardzo cieszymy jako fundacja, jako mieszkańcy tamtego rejonu z tego, że właśnie to zostaje realizowane. Jest tak przychylnie, patrzą władze miasta, pani prezydent, na pan przewodniczący i tutaj też posłowie, senatorowie z tego rejonu na takie inicjatywy i dziękujemy i mam nadzieję, że ta inicjatywa jak najszybciej zostanie wdrożona, bo myślimy, że na wiosnę przy takim tempie i przy takim sprzyjającym klimacie będzie można już rozpocząć tę pracę.
Właśnie modelowy przykład współpracy zarówno wspólnot mieszkaniowych i mieszkańców, jak i Rady Osiedla, bo ona jest także w to zaangażowana, jak i radnych, a wreszcie na końcu, ale to nie dlatego, że najmniej ważne, a wręcz przeciwnie, pani prezydent, bo tu wszystkie organy samorządu są w to zaangażowane. Myślę, że będzie też również pozytywne zaangażowanie Urzędu Wojewódzkiego, bo wymagana jest pewna decyzja o przeniesieniu praw własności na miasto, ale tu jest już ta sprawa na dobrej drodze, także wspólnymi siłami uda się ten kawałek zieleni zagospodarować, co mnie jako radnego z tamtego terenu bardzo cieszy.
Tu już rozmawialiśmy i będzie pozytywnie. Mam nadzieję, że na wiosnę zobaczycie Państwo już coś więcej niż
A ja chciałem tutaj w imieniu mieszkańców, dewelopera, myślę, że też, ponieważ zawsze nam pomagał przy organizacji takich imprez, zaprosić panią prezydent, pana przewodniczącego i państwa również, bo też dziennikarzy zapraszamy na Dzień Dziecka, który odbędzie się już, mam nadzieję, na urządzonym tym terenie.